Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Często się mówi, że um, na przykład jakiś podkład jest do danej cery, albo jakiś puder jest do danej cery. I zauważyłam, że dużo osób nie wie, jaką ma cerę. To znaczy, czy ma suchą, normalną, mieszaną, e, tłustą i zwykle, <laughs> nie wiem czemu, dziewczyny odpowiadają najczęściej mieszaną. To mam trochę wrażenie, że to jest tak jak jesteście w kebabie i nagle jest pytanie, jaki chcecie so- sos. I wtedy, o, nie wiem, czy ostry, czy łagodny, dobra, to niech będzie mieszany. Wiecie, o co chodzi, że po prostu wybiera się tą pośrednią rzecz, więc mieszana skóra różni się bardzo od normalnej, bo zwykle dziewczyny, które mówią, że mają mieszane, mają normalną, bo po prostu nie wiedzą, jaką mają. Najszybszym sposobem na sprawdzenie tego, jaką macie skórę, to jest e, taka, taki test chusteczkowy i jest to bardzo prosty, bo wystarczy umyć twarz żelem do twarzy, tak żeby była zupełnie bez żadnego tłuszczu, makijażu i tak dalej. Suszycie ją ręcznikiem po pół godzinie albo godzinie, mniej więcej tak między pół godziny a godziny, go, <laughs> między pół godziny a godziną yy, sprawdzacie sobie za pomocą chusteczki. Najlepiej, żeby to była taka duża chusteczka higieniczna, żeby o, gdyby zakryła całą twarz i wystarczy przyłożyć ją sobie po całości tak do twarzy i przycisnąć. I jak ją <laughs> odłożycie od twarzy, to jeżeli w ogóle nie będzie tam żadnych śladów sebum, nic nie będzie się świeciło, jeżeli dodatkowo przez cały ten czas, kiedy od umycia twarzy do tej pół godziny, jeżeli myślałyście, że zaraz Wam pęknie twarz, jak nie nałożycie jakiegoś kremu i jeszcze właśnie nie było nic na tej chusteczce, to znaczy, że macie skórę suchą. Jeżeli w trakcie tego, tej, tej pół godziny Wam no, w zasadzie nie za bardzo nic przeszkadzało i macie też tą chusteczkę suchą, to wtedy macie skórę normalną. Czyli po prostu nie wymagacie żadnych dodatkowych pielęgnacji. Skóra normalna to jest taka, z którą nic się nie dzieje złego. Dalej, jeżeli przyłożycie sobie tą chusteczkę i jest gdzieś właśnie tłusty obszar, widzicie sebum w miejscach, gdzie były tutaj policzki, nos, broda albo czoło, to wtedy macie właśnie skórę mieszaną. To jest skóra mieszana. Czyli pewne obszary się nie przetłuszczają, to są zwykle policzki, natomiast tutaj cały ten środek twarzy plus czoło się przetłuszcza. Ale też skóra mieszana właśnie może mieć uczucie ściągnięcia, czyli właśnie kiedy umyjecie twarz i w ciągu tej pół godziny do sprawdzenia chusteczki e, czujecie takie ściągnięcie, to też to, to nie oznacza, że macie skórę suchą, bo to wszystko jak gdyby wychodzi potem na chusteczce, tak? Czyli te pół godziny trzeba czekać, bo w międzyczasie możecie się czuć niekomfortowo. Na przykład ja jak nie nałożę kremu na twarz, to po prostu mam ochotę rozwalić cały wszechświat, bo czuję taką ściągniętą twarz. Ale z drugiej strony wiem, że mam skórę mieszaną, bo po godzinie ona mi się zaczyna tutaj właśnie na środku twarzy przetłuszczać. I kolejna, już ostatni, ostatni rodzaj cery To jest skóra tłusta, czyli jeżeli umyjecie twarz, to najczęściej nie czuć w ogóle ściągnięcia, może to być czuć na przykład przez trzy minuty, nie więcej. I jak przyłożycie sobie tą chusteczkę czy papier do twarzy, to wtedy mniej więcej na całym obszarze twarzy jest widoczny jakiś sebum, jest trochę tłuszczu i tak dalej. To jest taki super szybki, mało dokładny test, natomiast wtedy możecie wiedzieć, jakie kosmetyki wybrać pod siebie, czyli jak kupujecie podkład, jak kupujecie puder, to jest bardzo ważne, żeby znać swoją cerę, tak samo zresztą z kremami. Trzeba znać swoją cerę, żeby kupować odpowiednie kosmetyki do niej. Więc mam nadzieję, że to pomogło i teraz już <laughs> będziecie wiedziały, co kupować. Trzymajcie się, do zobaczenia!